Chcesz osiągnąć wymarzoną sylwetkę? Chcesz zwracać na siebie uwagę pięknie wyrzeźbionym ciałem? Teraz już możesz. Przedstawiamy nowość na polskim rynku wydawniczym. Kurs D V D z nauką ćwiczeń kulturystycznych Muskulatura dla każdego. Na potrzeby kursu wybraliśmy około trzydziestu sprawdzonych ćwiczeń siłowych, pozwalających na uzyskanie wymarzonej sylwetki. Opisy ćwiczeń zostały uzupełnione fachowymi poradami w zakresie diety, programów treningowych oraz doboru odpowiedniego sprzętu siłowego, co zagwarantuje każdemu posiadaczowi kursu osiągnięcie od dawna oczekiwanych rezultatów. Ćwiczenia zawarte w kursie demonstruje Andrzej Kołodziejczyk, doświadczony zawodnik i wielokrotny medalista zawodów kulturystycznych. Interaktywne menu oraz podział na rozdziały ułatwi Państwu poruszanie się po treściach i tematach zawartych w kursie. Z tych ćwiczeń, które rozwijają zarówno masę mięśni dwugłowych, jak i charakterystyczny zaokrąglony kształt. Trzeba je jednak wykonywać z dużą koncentracją. Siadamy na ławce skośnej o nachyleniu około czterdziestu pięciu stopni. Przedramiona powinny być lekko odchylone do tułowia, a łokcie przylegać do niego. W pozycji wyjściowej dłonie zwrócone są ku sobie palcami, a w miarę uginania ramion obracają się tak, by w końcowym momencie ruchu małe palce były wyżej od kciuków. Wskazane dla lepszego rozwoju bicepsów jest zatrzymanie ruchu w końcowym położeniu i maksymalne napięcie. Nogi zaparte o stabilny punkt oparcia i chwytamy rączkę wyciągu. Przyciągamy ją do brzucha, utrzymując przez cały czas tułów w pozycji pionowej. W końcowej fazie ruchu staramy się ściągnąć łopatki ku sobie, po czym powoli kontrolując ruch opuszczamy ciężar. Wdech przed rozpoczęciem przyciągania, wydech, gdy rączka jest przy brzuchu. Rączka wyciągu może przybierać różny kształt. Równoległa pozwala na wykonanie ćwiczenia z uchwytem młotkowym. Angażuje on mięśnie górnej i środkowej części grzbietu. Rączka prosta z kolei pozwala na uchwyt nachwytem lub podchwytem. Białko jest podstawowym budulcem mięśni. To od niego w dużej mierze zależą przyrosty tkanki mięśniowej. Najlepiej spożywać białka, których skład aminokwasów jest pełny. Zalicza się do nich białka zwierzęce. Drób, ryby, wołowina, cielęcina, jaja. Mamy nadzieję, że zdobywanie nowych doświadczeń oraz rezultatów w dziedzinie kulturystyki przyniesie Państwu dużą satysfakcję.